Zaczęłam więcej książek czytać, gdzie nigdy tego nie robiłam. Może powiem tak, nie dorosłam jeszcze po prostu, naprawdę magia, po prostu magia. Jeszcze raz cieszę się, że tu jestem i naprawdę mam wielką, ale to wielką wdzięczność, że no idę tą po prostu drogą. To tak nie przychodzi od razu, że trading, od razu pieniądze, zarabianie, czyli droga rozwoju przede wszystkim. Takie 100% siebie.
Halo, halo, raz, dwa, raz, dwa, próba mikrofonu, próba dźwięku, bez żadnego profesjonalnego sprzętu. Znajdujemy się, jak widzisz, na Bahamach, gdzie konkretnie nie mam zielonego pojęcia. Moje imię Franciszek Rumak, jestem CEO oraz założycielem projektu Take Profit Crypto Crew i witam Ciebie w szóstej odsłonie serii Od amatora do tradera. Dzisiaj będę miał przyjemność porozmawiania z Kingą, która ma fenomenalne rezultaty, jeżeli chodzi o trading, więc ja już wysyłam jej linka z zaproszeniem. Dzień dobry, dzień dobry, jak mnie słychać, jak mnie widać, czy wszystko jest ok?
Wszystko jest okej, dobrze słychać.
<laughs> Dobra, cześć Kinga. Słuchaj, troszkę u mnie wiecznie, bo tutaj sobie siedzę na Bahamach, jak widzisz, <laughs> więc jakby czasami przerwało, to bardzo przepraszam.
No,
Więc cześć, w ogóle fajnie, że się zgodziłaś, fajnie, że sobie możemy porozmawiać. 10-15 minutek i puszczam cię wolno. Słuchaj Kinga, czy ty możesz powiedzieć dwa słowa o sobie, przedstawić się, może ile masz latek, co robisz w życiu, takie tam wiesz, może czym się zajmujesz, jakieś hobby masz i tak dalej, masz dzieci, może nie masz.
no to mam na imię Kinga, mam 28 lat, aktualnie pracuję jeszcze w firmie Autopartner na magazynie.
<laughs>
Nie mam dzieci. Moje marzenia to są bardzo szerokie.
Okej.
Tutaj bardzo się lubię, fascynuję się podróżami, chcę się po prostu spełniać swoje marzenia, bo ich jest bardzo dużo i do realizacji.
<laughs>
Więc myślę, że chyba tyle z mojej strony o mojej osobowości.
To fajnie jest mieć dużo marzeń, co? To od razu masz jakieś takie cele w życiu, które po prostu możesz realizować, nie? A powiedz mi, ty jesteś 9-3 rocznik?
9-4.
9-4, okej, dobra, bo ja 9-3, no to spoko, to praktycznie rówieśnicy można powiedzieć, super. A powiedz mi, jeżeli chodzi o podróże, masz jakieś takie, nie wiem, ulubione miejsce albo kontynent, albo jakąś taką destynację właśnie najfajniejszą taką, ale gdzie jeszcze nie byłaś na przykład, a gdzie chcesz polecieć?
Na pewno bym chciała polecieć do Tajlandii, Bali.
Okej, super.
To tak wcześniej już chciałam bardzo, nie wiem, z 5 lat temu. Takie to było takie moja gwiazdka w głowie, marzenie. A moje marzenie podkręciliście jeszcze wy, będąc w Tajlandii <laughs> i was obserwując, że to taki troszeczkę jeszcze większy taki kop dla mnie, że też tak chcę po prostu żyć, tak być tam po prostu nie na tydzień, nie na dwa, ale po prostu spędzić tam czas. No i ogólnie po prostu zwiedzać, podróżować i być wolnym finansowo przede wszystkim. To jest taki mój cel.
Jasne. Pewnie. No powiem Ci, Tajlandia bardzo fajna, na Bali jeszcze nie byłem, ale z tego co słyszałem jest bardzo podobnie, tylko może tak jeszcze bardziej zielono, więc no też planujemy właśnie pojechać, no może nie w tym roku, ale może za rok, więc może polecimy razem. Tak, może się spotkamy, kto wie.
<laughs>
Dobra, słuchaj, jeżeli chodzi o trading, inwestycje, kryptowaluty i tak dalej, czy ty miałaś kiedykolwiek do czynienia z czymś takim, czy jesteś jakby świeżutka przyszłaś do Akademii?
Nie, totalnie byłam świeża, jak przyszłam do akademii, aczkolwiek wcześniej ja już szukałam, rok czasu szukałam osoby, kogoś, nie wiem, nie umiałam punktu znaleźć takiego, który by mnie po prostu tego nauczył, bo nie ukrywam, interesowała mnie ta tematyka, ale no po prostu nie umiałam znaleźć osoby docelowej, po prostu ktoś, kto mnie poprowadzi przez to wszystko.
Aha.
Tutaj ciebie już dużo, dużo wcześniej obserwowałam na Instagramie i tak po prostu w pewnym momencie relacje mi się takie wyświetliły, kurczę, no Franek,
Jakieś krypto, jakieś coś? <laughs>
to jest moja tematyka. Więc tak przyglądałam się, wiadomo, całym tam ekipą zaczęłam podglądywać i jako z mojej strony to, jako mnie znamy się, ale byłeś takim bardzo zaufanym człowiekiem jak dla mnie, z tego względu tam wcześniejsze, nawet jak nie byłeś w tym temacie, jeśli chodzi o krypto, giełdę, to zawsze po prostu mnie inspirowałeś z takim swoim po prostu nastawieniem do życia, takim motywacją.
Okej. Aha. A to bardzo mi miło.
Więc było to z mojej strony, byłeś zaufanym człowiekiem i postanowiłam po prostu wejść w ten sukces, co wy jesteście i prowadzicie.
Kurczę, no mega mi miło, bardzo ci dziękuję, fajnie, no bardzo mi miło. A powiedz mi, od kiedy właśnie z nami jesteś w Akademii? Pamiętasz może?
W Akademii dołączyłam zeszłego roku z końcówką października, jakoś tak to było, z tym, że z końcówką grudnia zrezygnowałam ze względu na to, że były święta i tam finansowo troszeczkę nie mogłam tego pociągnąć i zaczęłam taką świeżą głową w marcu, jakoś z początkiem chyba marca to było, ale w ogóle z całkiem innym nastawieniem, Ten mój taki start to był takie Może powiem tak, nie dorosłam jeszcze po prostu, żeby po prostu nie wiedzieć nie, że czego się chce, tylko że to tak nie przychodzi od razu, że trading, od razu pieniądze, zarabianie i tak jakby sesję się to zobaczyło, a jak się miało czas, albo tak po prostu nie podchodziłam do tego, a z marcu po prostu przyszłam z takie 100% siebie, powiedziałam wszystkim dookoła, że sorry, ale zaczynam na nowo naukę i po prostu może mnie nie być, może nie wiem, nie każdy telefon biorę, nie każde spotkanie będę, bo po prostu chcę się zająć tutaj z tym 100%. Zaczęłam więcej książek czytać, gdzie nigdy tego nie robiłam, czyli droga rozwoju przede wszystkim, audiobooki, no taki rozwój i nauka po prostu, w takie 100% takim, że tak powiem, z buta weszłam ponownie.
Kurde, no to świetnie, świetnie. No właśnie, kurde, fajnego słowa użyłaś, nastawienie i jakbyś mogła rozwinąć właśnie ten wątek, czym dla ciebie, albo o, może inaczej, jak ważne jest nastawienie właśnie, żeby osiągnąć gdziekolwiek, jakikolwiek sukces. Nawet nie mówię o tradingu, ale jakiś taki obojętnie jaki, nastawienie. Czy jest to bardzo ważne, czy to jest jednak takie, że a...
Nie, no jest to bardzo ważne, to też wszystko zależy od nas tak naprawdę, to my musimy się dobrze kierować i to nie, że ktoś nas kieruje, tylko to my musimy wiedzieć, czego chcemy i wiedzieć się na 100% po prostu, żeby się kierować tą dobrą drogą, bo jak już jesteśmy nakierowani tą dobrą drogą, to już później tak z automatu to wszystko idzie. Ja też po prostu zmieniłam, na pewno pracuję na dwie zmiany, to jest raz, że pracuję od godziny 15 do 23 i od 6:30 do godziny 14:30 i jak kończę pracę o 23, to przychodzę do domu i porobię powtórki.
Okej.
Czasami mi się uśnie na jakichś powtórkach, czyli tam zasypiam pierwsza w nocy, ale mam budzik, po prostu już tak sobie wdrożyłam to, że kiedyś to bym spała 10, 11 po tej drugiej zmianie, a teraz mam po prostu budzik nastawiony 7 rano i wstaję o tej 7 rano, kawka, po prostu odpalam lapa i działam, nie? I to się wdrożyło tak, że już nie wyobrażam sobie, żeby spać późno do 10, 11 i taka monotonia troszeczkę, tylko po prostu no, rozwój, nauka i lepsze życie.
Super, super. Fajnie, no mega, no powiem ci, że właśnie, kurczę, jak jest już dobre nastawienie, człowiek chce, ma te cele i mówi robię, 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 to później właśnie wchodzi nawyk i już z automatu, nie? I tak jak mówisz, no już nawet sobie nie wyobrażasz spać do 10, bo po prostu, no nie wiem, szkoda ci dnia i jakby źle się sama ze sobą czujesz.
Tak.
Niby to ma być fajne, spanie długo, ale jakby człowiek ma wyrzuty sumienia i koniec końców wychodzi na troszkę gorsze.
Tak.
Czyli mówisz, że zacząłeś tam w październiku, ale troszkę nie pykło i dopiero później w marcu, tak?
Tak.
Tak. Pod skrzydłami jestem Kasi Bednarek, więc też tutaj cieszę się, że tutaj mam fajny z nią kontakt, tutaj ekipą, więc ogólnie całą ekipę, która tutaj w ogóle jest, którą wy tworzycie, to jest dla mnie naprawdę magia, po prostu magia. Jeszcze raz cieszę się, że tu jestem i naprawdę mam wielką, ale to wielką wdzięczność, że no idę tą po prostu drogą, bo moja droga, myślałam, że tutaj jeśli chodzi o konto fundowane, no to ja miesiąc temu to ja nie chciałam w ogóle o tym słyszeć, gdzie ja konto fundowane, nie, że to jeszcze za wcześnie. No wiadomo, tutaj jeśli chodzi o rezygnację jako czy tam z pracy, to naprawdę cel jest troszeczkę, no że tak powiem, przyspieszony do tego stopnia, że no myślę, że w tym roku.
O, super, super. No pozdrawiamy tutaj Kasię przede wszystkim. No Kasia fantastyczna osoba i też powiem Ci, no już się troszkę z Kasią znam.
Tak.
I też widzę fenomenalny w ogóle rozwój tej osoby. No to jest fantastyczne po prostu, jak z takiej skrytej myszki, która nie do końca wiedziała, co tutaj robi, po co to robi i tak dalej, to dzisiaj po prostu dla mnie Kasia to jest no fantastyczne, jakby nie ma problemu w ogóle przemawiać przed ludźmi, prowadzić też takie spotkanka. Niesamowite, niesamowite.
No, to jest też tak, dziękuję jej bardzo, że po prostu jest i po prostu prowadzimy się, że tak powiem, razem, ona mnie, że tak powiem, za wszystko za rączkę, że tak fajnie to wszystko idzie.
Super, super. No dobra, czyli początki nie były takie łatwe, później troszkę wróciłaś z innym nastawieniem. Jak to wygląda u Ciebie teraz? Jakbyś mogła właśnie opowiedzieć, jak ten trading u Ciebie wygląda, może jaką strategią grasz, jakich narzędzi używasz, tak żebyś troszkę nam właśnie przybliżyła tą stronę tradingową, jak teraz zagrywasz po tym czasie tutaj.
No to tak miesiąc przed egzaminem, tak jak mówię, to było dla mnie w ogóle abstrakcja, żeby pomyśleć sobie o koncie fundowanym, ale tak wcześniej nie grałam w ogóle na MT5, tylko Binance, tylko Binance, Binance i w końcu taki po rozmowach tutaj z Kasią stwierdziłam, że kurde, no faktycznie, no, że jak mam się przygotować do tego konta fundowanego, nie mówię, że to jest w tym roku, bo tak się bardziej nastawiałam przy przybliżeniu końcówka roku. No i tak zaczęłam sobie statystyki robić swoje, chciałam się siebie sprawdzić pod wpływem emocji, tutaj też dwie zmiany, jak to po prostu, żeby to wszystko poukładać sobie. No i tak zaczęłam miesiąc tak, że tak powiem, na tym MT5 siebie, że tak powiem, testować. No i takie statystyki mi wychodziły. Tydzień przed podjęciem mojej decyzji to rozpoczęłam wtorek, zaczęłam grać, w piątek zakończyłam z 10% konto, więc
Szybciutko, szybciutko. <laughs>
I w pewnym momencie poczułam, kurde, to jest to. Ja mówię, to jest to, że ja mówię, ja chyba podchodzę do egzaminu, nie? Ale tak mówię, kurde, jeszcze się borykam, borykam się, borykam się. I muszę powiedzieć swoją historię. Jechałam na rowerze z koleżanką, bo to w piątek skończyłam ten, że tak powiem, 5 dni przed moim egzaminem, trady z 10% konta. Jechałam z koleżanką na rowerze i jadę, jadę, mówię, kurde, ile tu jest kart rozwalonych na ulicy, nie? Tak jadę, jadę, mówię, wiesz co, ja jadę po jakąś kartę, nie? Ale tak sobie, tak do zabawy wyciągnę jakąś kartę, bo wszystkie były tak położone tyłem, nie? No i wyciągnęłam, dupka. I ona mówi, kurde, to jest szczęście, nie? No i przyjechałam do domu, weszłam na Google, mówię, kurde, muszę zobaczyć, chcę poczytać, co oznacza ta karta. I mogę przeczytać? Mogę przeczytać?
No dawaj, dawaj, śmiało.
Wallet symbolizuje wolność finansową, niezależność, kreatywność i fantazję. To symbol sukcesu, spełnienia marzeń oraz racjonalnego działania. Jako sytuacja mówi o szansach na przyszłość, o otwarciu się i budowaniu podstaw do realizacji planu. I po tej karcie powiedziałam, że zdaję egzamin. Mnie nikt by nie przekonał, żebym nie zdawała, bo coś. Ja mówię, ja podchodzę do egzaminu. <laughs> Zadzwoniłam do Kasi, rozmawiałam z Kasią. Ja mówię, ja jestem na to przygotowana. Ja to tak po prostu poczułam w sobie, nie ten strach miesiąc wcześniej, co był, tylko po prostu to poczułam. No i postanowiłam, że podejdę do egzaminu. Gdy w poniedziałek miałam podejść do egzaminu, ale moje emocje były takie zaszarpane, że Grzesiu Sulik dodał relację tam osoby, która zdała egzamin. Ja siedziałam i płakałam, siedziałam i płakałam, ale to siedziałam i płakałam ze szczęścia, że tak powiem. To nie były emocje strachu, tylko emocje szczęścia. We wtorek rano wstałam do pracy, dalej płakałam. Ja mówię, no ja muszę się uspokoić, <laughs> bo ja mówię, ja tak nie mogę zdawać tego egzaminu z takimi emocjami. No i przyszłam do domu o godzinie 14:30, 15 do domu, siadłam z otwartą głową, już taka uspokojona, już zaczęłam się śmiać, że w ogóle płakałam. No i jak puściłam ten po prostu pierwszy trade, to zakończyłam dzień z 2,5%. Drugi dzień zakończyłam z 3,5%, no i trzeci dzień 8%.
Mega, mega.
Więc tak podeszłam do tego troszeczkę tak na luzie po prostu, jak już te emocje mi takie przeszły, szarpały, które mną w ogóle do dnia dzisiejszego się zastanawiam, co to za emocje były, ale na pewno nie strachu, tylko chyba szczęścia po prostu. No i tak zakończyłam ten 8% zdania, gdzie naprawdę byłam w szoku wielkim.
Czy wiesz, czym jest konto fundowane? Jeżeli nie, to jesteś w odpowiednim miejscu, więc usiądź wygodnie i zamień się w słuch, bo mam dla Ciebie informację, która prawdopodobnie może odmienić Twoje życie. Konto fundowane jest niczym innym jak dużym kapitałem otrzymanym od brokera. W jaki sposób mogę otrzymać taki kapitał, zapytasz? Musisz pokazać, że ty wiesz, co robisz na tym rynku, czyli musisz przejść taki wcześniejszy egzamin, który jest odpłatny. To tak samo jakbyś chciał na przykład otrzymać prawo jazdy, tak? Musisz na początku zdać egzamin teoretyczny, egzamin praktyczny, dopiero na samym końcu dostajesz papiery. I tak samo jest właśnie z kontem fundowanym. Żeby otrzymać kapitał rzędu 5000 dolarów, 10 tysięcy dolarów, 20, 50, 100, a nawet 400 tysięcy dolarów, ty musisz pokazać, że praktycznie wiesz, co robić na rynku, czyli że jesteś zyskownym traderem. I są do spełnienia określone warunki. Powiem Ci od razu na wstępie, że jest bardzo dużo firm, to są tak zwane firmy prop tradingowe, które udostępniają właśnie swój kapitał, dają go Tobie, żebyś go pomnażał. Nic nie musisz oddawać. Więc jeżeli dostaniesz kapitał rzędu 100 tysięcy dolarów, nawet jeżeli przegrasz wszystko, a to się nie może stać, bo są pewne zabezpieczenia, że tak powiem, to i tak niczego Ty nie oddajesz. Jedyny koszt, jaki ponosisz, to koszt egzaminu. I teraz pokażę Ci na praktycznym przykładzie. Mamy kilka takich kont, kilka takich firm prop tradingowych, jak już wcześniej powiedziałem. My jako ekipa Take Profit Crypto Crew możemy z ręką na sercu polecić przynajmniej dwie. Dlaczego? Bo sami je przetestowaliśmy i sami wiemy, że te firmy wypłacają pieniądze, ok? Więc jeżeli wypłacają pieniądze, to wszystko jest z nimi tak, cieszą się dużym zainteresowaniem. Bardzo dużo, bardzo dużo odsetek ludzi nie zdaje kont fundowanych, bo nie mają odpowiedniej wiedzy, nie wiedzą, co na tym rynku robić, chcą szybko dostać pieniądze, a niestety nie tędy droga. I zobacz, jeżeli wejdziesz na stronę MyForexFunds i wybierzesz program Evaluation, czyli to jest program, który my najchętniej bierzemy po prostu w nim udział, tak? Jest najprzychylniejszy naszym zdaniem. I zjedziesz sobie na dół, zobacz, masz 6 takich punktów do zapamiętania, co Ty musisz zrobić. Egzamin składa się z dwóch części. Część pierwsza oraz część druga. Obydwie są praktyczne. Czyli wyglądają tak, że Ty otrzymujesz takie konto demo o danej wielkości i Ty musisz pokazać, że na tym koncie demo jesteś w stanie ugrać w ciągu pierwszego miesiąca. Tutaj jest tak, 8% targetu. Jeżeli chodzi o inną konkurencyjną firmę ftmo, tutaj jest 10%, tak? Więc troszkę się te firmy od siebie różnią, możesz sobie je posprawdzać. Możesz zobaczyć właśnie, jakie wielkości kont oferują, ile trzeba zapłacić i jakie są warunki, ale tak jak tutaj widzisz, masz pierwszy step, musisz uzbierać przynajmniej, tutaj przepraszam, przynajmniej 10% w pierwszym miesiącu, tak? Więc to jest najważniejsze, o czym musimy pamiętać, że są dwie części egzaminu, czyli pierwsza część 8%, druga część 5% profitu, tak?
I teraz, gdzie jest największy haczyk, gdzie jest największa zasadzka? Nie możesz w ciągu jednego dnia, nie może Twoje konto spaść poniżej 5%. Czyli jeżeli zaczynasz dzień, dajmy na to, nie wiem, wtorek, to nie możesz w przeciągu tego wtorku zejść na minus 5% względem tego, jak we wtorek się otworzyło Twoje konto. Czyli jeżeli we wtorek miałeś 10 tysięcy dolarów, to nie możesz mieć tam 9950, tak? Dobrze liczę? No nieważne, nie chcę teraz 9500 chyba. Nie chcę teraz palnąć głupoty, chodzi o 5%. Nie możesz przekroczyć tego progu, czyli minus 5% dziennie. Jeżeli chodzi o całkowite konto, to Twoje całkowite konto nie może spaść poniżej 12% w dół. Jeżeli spadnie, czyli jeżeli na przykład z konta 100 tysięcy dolarów zrobi Ci się minus 12%, to od razu firma odcina Ci dostęp do tego konta i po prostu nie zdałeś egzaminu. Jak wyglądają takie koszta, żeby właśnie wziąć udział w takim egzaminie? I koszta zależne są od tego, na jaką kwotę starasz się uzyskać dofinansowanie. Jeżeli to jest kwota 5000 dolarów, to egzamin kosztuje 49 dolarów. Jeżeli 10 tysięcy dolarów, to egzamin kosztuje 86 dolarów. 20 tysięcy 139 dolarów, 50 tysięcy 290, 100 tysięcy 499, 200 tysięcy jest to koszt 979 dolarów. Jeżeli chcecie uzyskać dofinansowanie na kwotę 300 tysięcy dolarów, jest to koszt 1389 dolarów. Z tym, że jeżeli zdasz pozytywnie egzamin, czyli w pierwszym miesiącu uda Ci się uzbierać 8% do przodu, przejdziesz do fazy drugiej i w drugim miesiącu uda Ci się uzbierać 5% do przodu, to firma zwraca Ci te koszty. Tam później jeszcze jest jeden warunek, musisz uzyskać przynajmniej 10 dni tradingowych na Twoim nowym, realnym koncie, czyli po egzaminie dostajesz konto realne, na które się logujesz i to jest już Twoje konto po prostu. I na tym koncie musisz mieć 10 dni tradingowych w przeciągu pierwszego miesiąca i ten pierwszy miesiąc musisz zamknąć na plus. Nie musi to być plus 5%, nie musi to być plus 8%, ale musi być po prostu dodatnie. Więc reasumując, jak to wszystko działa. Jedynym kosztem, jaki Ty ponosisz, to jest koszt za egzamin, czyli albo 49, albo 84, albo tak dalej do 975, a nawet możesz ubiegać się o 300 tysięcy dolarów za kwotę 1389. Więc to jest jedyny koszt, jaki Ty ponosisz. Później, bez względu na to, czy to konto masz rok, 2, 5, 10 lat, czy je straciłeś po prostu, nie ponosisz żadnych innych kosztów. Więc to są właśnie konta fundowane i żeby zdać takie konto, musisz mieć po prostu wiedzę w tym zakresie. Skąd zdobyć taką wiedzę? Zapraszam Ciebie na wywiad. Cześć!
Kurczę, ale to fenomenalna historia w ogóle, zobacz, z takiego przypadkowej jazdy na rowerze, jakieś tam karty, nagle boom, nie? Takie fajne rzeczy się dzieją, więc super.
Ja czułam, że karty po prostu zostały rozdane i ja tą jedną kartę wyciągnęłam, gdzie, także tak powiem, podjęła decyzję taką dla mnie, ja to się tak już czułam, tak, że to jest to po prostu ten moment, w którym zacznę egzamin robić.
Po prostu no nie miałaś wyjścia, świat ci po prostu powiedział, musisz to zrobić i musiałaś to zrobić i dobrze zrobiłaś, że to zrobiłaś.
Nie miałam.
A powiedz mi, zagrywasz jakby stuprocentowo swoje analizy, czy korzystasz z jakichś tam narzędzi, czy jak to wygląda?
Tak. Korzystam z narzędzia Harmonic, z tym, że ja sobie Harmonic, to co jest tam Harmonic, przerzucam na TradingView i robię swoją analizę i swoje wejście.
Super.
Jak coś po prostu nie widzę, to po prostu nie wchodzę. I no tylko z Harmonic generalnie, plus tam swoje po prostu supply demand wejście.
Czyli nic na siłę, nie masz po prostu jakiegoś tam wejścia dla ciebie, to po prostu sobie czekasz i...
Nie. Nie, nie miałam takiego, żeby zdać to w ogóle w 2-3 dni. Nie miałam w ogóle takiego nastawienia, chciałam to na spokojnie. Drugi etap to już w ogóle trwał u mnie 2,5 godziny, więc nawet się nie nacieszyłam tym tradingiem. A chciałam też poczuć tą złą stronę, taką dreszczyk emocji tej, jak się ja zachowam, czyli tam, nie wiem, stracić ten -1, -2%, no ale niestety tego nie odczułam, a nie powiem, bo chciałabym to zobaczyć po sobie też, jak mój się organizm, jak moje emocje się zachowają, no ale niestety tego nie odczułam.
Słuchaj, może zabrzmie źle, ale na pewno jestem po prostu przekonany, że jeszcze niejednokrotnie taki dreszczyk emocji poczujesz, bo wiadomo, no w tradingu no nie da rady być po prostu stuprocentowo skuteczny i czasami tak kurczę jest, nie? Ale na spokojnie, fajnie, widzę, że tutaj pozytywnie jesteś nastawiona, to naprawdę jest bardzo duży procent sukcesu, żeby no okiełznać głowę, tak? Jak już głowa pracuje dobrze, strategię już znasz, to po prostu jest powtarzalność, powtarzalność, czekanie, nie robienie po prostu głupot. O, dzisiaj gadałem z jedną osobą właśnie od nas Take Profitu i mówi, że kurczę, raz mam plus 6, raz mam plus 7 i zawsze zrobię jakąś głupotę. Ja mówię, słuchaj, to ja mam dla ciebie rozwiązanie. Skończ robić te głupoty. Mówi, no coś w tym jest. <laughs> Więc tak to jest, ale fajnie, no bardzo się cieszę, kurczę, nie zajęło ci to długo. A powiedz mi, jakimś określonym ryzykiem grasz, nie wiem, pół procenta, procenta, mniej troszkę?
Pół procent, pół procent.
Pół procent, super. No większość właśnie u nas ludzi to tak z 80-90% właśnie ludzi to pół procentem gra i jak widać, no działa to po co coś zmieniać, jak działa, nie?
Bezpiecznie.
To egzamin kiedy był zdany, Kinga?
Zaczęłam 2 tygodnie temu, we wtorek. No to w czwartek skończyłam. No tydzień temu we wtorek skończyłam.
Świeża upieczona bułeczka po prostu jesteś.
Świeża, upieczona bułeczka. No tylko tak te 5 dni jeszcze musiałam tradować, żeby być tym aktywnym. A nie powiem, bo chciałam jeszcze dalej po prostu, że tak powiem, ten drugi etap, że to już w ogóle sobie na spokojnie wezmę, chociażby mi to ten tydzień zajął, czy tam 2 tygodnie. No ale wstałam o 7 rano i tak, no tak wyszło, <laughs> że zdałam.
Czyli powiedz mi, bardziej się stresowałaś pierwszym etapem czy drugim?
No jak mówię, te emocje mi opadły takie już całkowicie, to w ogóle się nie stresowałam. Tak po prostu na luzaka sobie to wzięłam, że nie chciałam już takich, no, zaczęłam sobie tłumaczyć, że kurczę, no dasz radę, dasz radę, dasz radę, że zaczęłam się śmiać do siebie, że tak sama siebie podbudowywać, żeby tych emocji, tych złych takich nie było. No i tak, nie wiem, no po prostu nie miałam jakichś tam emocji, jakichś tych złych, że nie dam rady albo coś, tylko tak się sama budowałam i nastawiałam, że dam radę, po prostu dam radę.
Super, świetnie. No i powiedz mi, jakie teraz uczucia po zdanym egzaminie?
Ja doznałam te uczucia tak naprawdę w poniedziałek, jak dostałam certyfikat. Wtedy doszło to do mnie, że jednak zdałam ten egzamin, więc całemu światu się pochwaliłam, <laughs> wszystkim znajomym, że zdałam. <laughs> Więc wtedy odczułam te takie szczęście, że tak, zdałam ten egzamin.
No to super. Słuchaj, nie przytrzymuję cię dłużej, mam jeszcze jedno pytanko, no bo jesteś trochę zabieganą osóbką, mówisz, że właśnie pracujesz na dwie zmiany, więc jakby praca na dwie zmiany jest bardzo ciężka, no bo kurczę, no ciężko w ogóle jakby mieć jakikolwiek rytuał, tak, bo organizm po prostu raz żyje nocką, raz żyje dniówką, raz coś tam poprzestawiane, wszystko tak jak mówisz, czasami nawet zdarza się zasypiać przy jakiejś sesji, przy jakiejś powtórce. Jesteś też młodą osóbką i w ogóle jakie byś miała rady dla osób, które właśnie dopiero zaczynają tą przygodę z tradingiem, z inwestowaniem, z kryptowalutami i tak dalej, i tak dalej. Co byś mogła jakby od siebie tutaj powiedzieć dla takich osób?
Co bym mogła od siebie powiedzieć? To, że po prostu ze spokojną głową do tego podejść, ze świeżą głową, nic po prostu na siłę, że wiadomo, tak jak tutaj kiedyś powiedziałeś, że dziecko się uczy chodzić, tak, to my też tutaj zaczynamy powolutku chodzić. No wiadomo, w ciągu tygodnia, w ciągu 2 tygodni tych pieniędzy nie zarobimy, ale no po prostu inwestować w rozwój, wiedzę i w siebie, że tak powiem, i na spokojnie do tego podejść, nie stresować się, nie nerwowo, bo nerwy i stres to nic nie pomogą.
Super, dzięki Kinia, bardzo Ci dziękuję za krótką rozmowę. Pozdrawiam Cię serdecznie i mam nadzieję, że spotkamy się na jakiejś kawce niedługo. Skąd w ogóle jesteś?
Katowice.
No to słuchaj, ja będę...
W Dubaju się spotkamy. W Dubaju się spotkamy.
O, no to kurczę, no to piękna sprawa. Strzelimy sobie fotkę na jakimś, nie wiem.
Nawet kupiłam taką skarbonkę na Dubaj. To the moon.
Super. Super.
No.
Uważaj tylko, żeby nie poleciała w kosmos. <laughs>
Nie, nie, nie. <laughs>
Dobra, to trzymaj się i widzimy się niebawem. Hej, pozdrawiam, cześć.
Dzięki, pozdrawiam, pa.
Kolejny prelegent, który też nie
Tak jak
Dzięki Franek, że wróciłeś, dzięki.
To jest to.